Pekao przedstawia nową strategię do 2027 roku. Czy to nowy rozdział dla jednego z największych banków w Polsce? Główne cele nowo przyjętej strategii to zwrot z kapitału na poziomie powyżej 18%, koszt ryzyka między 65 a 75 punktów bazowych oraz wskaźnik kosztów do dochodów poniżej 35%. Bank zapowiada również dywidendy w wysokości od 50 do 75% zysku netto, zależnie od rekomendacji KNF. Nowa strategia opiera się na trzech filarach: wzroście, dostępności i sprawności. W praktyce oznacza to rozwój kanałów cyfrowych, automatyzację procesów i większe wykorzystanie danych. Zaskakuje jednak brak odniesienia do potencjalnych zmian w strukturze grupy PZU. Potencjalne przejęcie Alior Banku pod koniec zeszłego roku uderzyło w kurs akcji pekao, budząc obawy inwestorów. Co sądzisz o rekordowych zyskach polskiego sektora bankowego? Daj znać w komentarzu i dołącz do najlepszej aplikacji rynku w 2024 roku, aby być zawsze na bieżąco.